Cześć! Volvo XC40 kolejny raz zagościło w naszej redakcji, a po raz pierwszy było w 2018 roku i to był właśnie ten rok, w którym ten samochód zyskał prestiżowy tytuł Europejskiego Samochodu Roku 2018. W tej chwili spotykamy się z wersją T5 Plug-in Hybrid, o której opowiem Wam w tym filmie. Zapraszam. Z zewnątrz samochód nie ma żadnych ekowyróżników sugerujących, że możemy jeździć na prądzie. Zdradza to jedynie klapka na przednim błotniku oraz oznaczenie z tyłu samochodu. Będąc za kierownicą również ciężko będzie nam rozpoznać wersję hybrydową na pierwszy rzut oka, chyba że po uruchomieniu samochodu zwrócimy uwagę na zegary. Domyślnie będziemy zawsze jeździć w trybie hybrydowym i nawet jeżeli bateria jest całkowicie rozładowana i samochód nie jest w stanie zadeklarować żadnego zasięgu, który moglibyśmy pokonać na samym prądzie, to to wspomaganie elektryczne będzie. Niewielkie, ale będzie, tak jak w każdej innej hybrydzie, która nie jest hybrydą typu plug-in. Kiedy baterię mamy natomiast naładowaną, no to oczywiście to wspomaganie prądem jest znacznie większe i udział bezemisyjnej jazdy w naszym przemieszczaniu się jest naprawdę duży. I możemy poruszać się w trybie hybrydowym wówczas, jak i w trybie całkowicie elektrycznym, bezemisyjnym. Aby tak się stało, musimy wybrać tryb Pure, oszczędna jazda. To nawet widać, że możliwy zasięg deklarowany do pokonania na prądzie wzrasta. Przy pełnej baterii zamiast 40 km było to 45 km. I tutaj naprawdę musimy się bardzo postarać, żeby samochód włączył silnik spalinowy. Dopiero jak zrobimy konkretny kickdown, no to to jest sygnał dla samochodu, że te 82 konie mechaniczne nam nie wystarczają, no bo tyle właśnie ma silnik elektryczny, z pomocą którego w tym trybie właśnie się poruszamy. Kiedy jeździmy w trybie hybrydowym, no to do dyspozycji mamy 262 konie. To bardzo dobra wartość, biorąc pod uwagę wielkość tego samochodu i naprawdę możemy odnieść wrażenie, że samochód chce rwać do przodu jak dziki. Czujemy, jak wgniata nas w fotel. To jest bardzo ciekawe zjawisko. Nasila się oczywiście, kiedy wybierzemy tryb sport.
Co ciekawe, jest jeszcze tutaj tryb off-road i to może zmylić niektórych użytkowników, ponieważ jak mogą kojarzyć z innych modeli Volvo, które są hybrydami typu plug-in, mogą spodziewać się tutaj napędu na cztery koła, bowiem w innych modelach to jest to tak rozwiązane, że silnik elektryczny jest z tyłu i napędza koła tylne, a silnik spalinowy napędza koła przednie. Wówczas mamy ten napęd na cztery koła. Tutaj tak nie jest. Tutaj napęd jest tylko na przednią oś, bowiem silnik elektryczny sprzężony jest ze skrzynią biegów. Samochodem jeździ się bardzo przyjemnie i tego mogłem już doświadczyć po pierwszych jazdach Volvem XC40. To jest samochód do miasta, na trasie też się sprawdzi, natomiast ta jego hybrydowość daje nam nowe możliwości, bo jeżeli ktoś ma możliwość ładowania tego samochodu w domu, no to przez noc spokojnie ten zasięg 40 km jest w stanie sobie zagwarantować. Jeżeli nie robi dużych przebiegów, to w zasadzie cały czas może jeździć na tym prądzie. A kiedy kwestia ładowania tego samochodu, która zresztą może być problemem, bowiem to nie trwa zbyt krótko. Mamy tutaj tylko jedno złącze typ 2, więc trzeba założyć, że te 2, 3, 4, może nawet godziny samochód będzie musiał być podpięty. Więc jeżeli to kogoś przeraża, to nie ma problemu, żeby na przykład wybrać się dalej w trasę, bowiem mamy cały czas do dyspozycji silnik spalinowy. 2-3 minuty napełniamy bak do pełna, jedziemy dalej. Także hybrydy typu plug-in to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie dla osób, które chcą jeździć, nazwijmy to, niezależnie od dostępu do punktów ładowania, ale czasami mają też ochotę pojeździć w ciszy, zrelaksować się brakiem odgłosów silnika spalinowego w kabinie i poczuć tą elektromobilność na własnej skórze. Jeżeli natomiast mówimy o silniku, to mamy tutaj jednostkę 1.5, to jest silnik trzycylindrowy i wszystkim sceptykom silników trzycylindrowych mogę powiedzieć i uspokoić ich w tej chwili powinienem, że tego silnika za bardzo nie słychać. Jeżeli tylko nie wkręcamy go na wysokie obroty, jeździmy sobie tak spokojnie, zachowawczo, to naprawdę ciężko tutaj domyślić się, że mamy silnik trzycylindrowy. Natomiast nie wszystko w tym samochodzie jest idealne. Na przykład bardzo nie podoba mi się sposób działania hamulców. Wiadomo, podczas hamowania w tego typu samochodzie odzyskujemy energię, natomiast pedał hamulca pracuje dość dziwnie, bowiem kiedy chwilkę pojeździmy samochodem i przyzwyczaimy się, że odpowiednia siła Przyłożona do pedału hamulca zaowocuje takim, a nie innym hamowaniem, no to możemy jeździć płynnie i delikatnie. Natomiast mam wrażenie, że tutaj <laughs> następuje jakaś progresja, bowiem kiedy będziemy hamować z jedną siłą, to nagle może się okazać, że samochód uzna, że trzeba odzyskać więcej energii i nagle samochód zaczyna hamować bardziej, albo w drugą stronę. Odczujemy, że jest to jednak niewystarczająca siła, której się spodziewaliśmy, którą założyliśmy, że będzie można użyć. Także jest to zaskakujące momentami, trzeba się do tego przyzwyczaić. To zjawisko miało miejsce nawet kiedy w indywidualnym trybie jazdy zaznaczałem normalny tryb pracy układu hamulcowego. Poza tym w wielu autach hybrydowych czy elektrycznych spotykałem się z takim nieciekawym dla uszu zjawiskiem. Wiadomo, no tutaj co chwilę są jakieś przepływy energii, korzystamy z niej, później odzyskujemy i pojawiają się dźwięki o bardzo wysokich częstotliwościach i to naprawdę może przeszkadzać, jeżeli tylko ktoś jest wrażliwy na takie częstotliwości i je przede wszystkim słyszy, no to będzie to naprawdę męczące. Teraz przyszedł czas, aby sprawdzić, jak szybko ten samochód można naładować. W punkcie ładowania pojawiam się z zasięgiem na prądzie wynoszącym 6 km. Po podłączeniu kabla samochód sugerował mało optymistyczną godzinę zakończenia ładowania, jednak po chwili sprawy zaczęły wyglądać nieco lepiej. Ostatecznie baterie były pełne około 15 minut po deklarowanym na początku czasie. Zasięg wzrósł do 40 km w trybie hybrydowym i 45 w trybie Pure. Mam zamiar sprawdzić, czy te wartości będą mieć pokrycie z rzeczywistością. Na początku tego pomiaru wydawało mi się, że na prądzie pokonam więcej niż deklaruje komputer, natomiast ostatecznie przejechałem 45,5 km na samym prądzie w trybie Pure. Warto zaznaczyć, że poruszając się w trybie hybrydowym, samochód również będzie poruszał się bezemisyjnie do momentu rozładowania baterii, przy czym zakres operowania pedałem przyspieszenia tak, aby nie uruchomił się silnik spalinowy, będzie mniejszy, co samochód dobrze obrazuje wskazaniami przed kierowcą. Bez względu, czy poruszamy się z pełną baterią w trybie Pure czy Hybrid, mocniejsze wciśnięcie gazu sprawi, że silnik spalinowy się uruchomi. Bezemisyjnie możemy się poruszać do prędkości około 120 km na godzinę. Deklarowane przez producenta zużycie paliwa na poziomie 2-2,5 litra na 100 km można wsadzić między bajki, ale kiedy zapragniemy przejechać 100 km w mieście, a połowę tego dystansu pokonamy na samym prądzie, to pod koniec podróży, bez uprawiania ekodrivingu, wynik na poziomie 4 litrów na 100 km będzie realny do osiągnięcia. Co ważne, Volvo XC40 T5 Twin Engine ma zlokalizowaną baterię w podłodze, co obniża środek ciężkości samochodu, a przede wszystkim nie cierpi na tym pojemność bagażnika, która wynosi nadal 460 litrów.
Nie odczujemy też różnicy, zajmując miejsce z tyłu, gdyż tunel środkowy jest tylko minimalnie wyższy. Za tę odmianę modelu XC40 trzeba zapłacić przynajmniej 209 tysięcy złotych, czyli o około 70 tysięcy więcej niż za podstawową wersję spalinową. Różnica w cenie, biorąc pod uwagę oszczędności paliwa, nie zwróci się prędko, ale jeśli chcemy kupić samochód, który pozwoli nam czerpać przyjemność z jazdy autem elektrycznym, przy jednoczesnym zachowaniu komfortu pokonywania dłuższych dystansów z uwagi na obecność silnika spalinowego, to jest to dobry wybór, który być może ułatwi nam podjęcie decyzji za kilka lat, kiedy będziemy myśleć o samochodzie w 100% elektrycznym.